Konie ruszyły. Niezły start, troszkę stracił El Nizo. I z tyłu również ruszyła Formuła M S. Tymczasem na front wychodzi Harry Blue. Harry Blue na drugim miejscu galopuje Largo Winch, to jest czołówka. Na trzecie przesunęła się Mescalina. Do celownika jest jeszcze tysiąc pięćset metrów. Jako czwarty galopuje Fire, Fire on the Track. Dalej Hirokin. Za Hirokinem El Nizo, który już nadrobił stratę. I ostatnia ciągle jest Formuła M S. Mają do pokonania jeszcze tysiąc trzysta metrów. Zdecydowanie Harry Blue, on jest liderem, na drugim miejscu Largo Winch, na trzecim Mescalina. Konie tutaj lekko bardzo galopują, tam tylko Cuks jest prostowany przez jeźdźca, bo zachowywał się niesfornie, ciągle Harry Blue. Na drugim miejscu Largo Winch, na trzecim Mescalina, nic się nie zmienia. Czwarty przy kanacie galopuje Fire on the Track. Za nimi przy kanacie El Nizo, od pola jest Hirokin. Stawkę zamyka Formuła, która idzie w lekkim odstępie za końmi. Przed nią mocno bujany Cuks. Konie już weszły w zakręt, już są nawet za połową zakrętu. Zdecydowanie Harry Blue. On próbuje uciekać, za nim bardzo lekko Largo Winch. To jest czołówka, przesunął się do przodu Hirokin. I rozpoczyna się finisz. Na prostą wyprowadza Harry Blue. Jeszcze utrzymuje prowadzenie, ale będzie atakował go Largo Winch. Polem Mescalina się rozpędza. Rozpędza się tam również kapitalnie Hirokin i El Nizo. Te konie od pola, a jeszcze broni się doskonale Harry Blue. Harry Blue. On jest na razie pierwszy, atakuje go Mescalina. Od pola finiszuje El Nizo. El Nizo atakuje prowadzącego El Nizo, ale Hirokin, ale Harry Blue jeszcze się broni, wygrywa Harry Blue, drugi będzie El Nizo i trzeci przy kanacie Largo Winch.